Teraz prawdziwa próba. Zamknij okno postaci, klikając krzyżyk. Kurde, jakie malunkie te ikonki wszystkie są. Jezu, gdzie jest X? Nie dowidzę. Jak się to zamyka? <laughs> Najtrudniejsza mechanika. Teraz no gdzie jest krzyżyk? To zamknąć też jakoś, ale jak? Jak się to zamyka? Jak mam to wyłączyć, bo mnie pojebie zaraz te okienka. Czym się to wyłącza? Trzeba by spryskać.
Siema.
O, siema. Wyjazd stąd. Witam serdecznie, ale jajca. Już za mojej kadencji życiowej to jest mój trzeci papież. Był Jan Paweł II, był Benedykt, był Franciszek. To czwarty. Czwarty. Czterech papieży przeżyłem już. Ten papież, z tego co mnie doszły słuchy, to Leon chyba się zwie, sobie ksywę dał. Leon. Leon XIV. Brzmi tak majestatycznie nawet, przyznam. Ale tak powiem wam, z aparycji bardzo sympatycznie wygląda. Młody, kurde, trochę popatrzę na niego teraz na drugim monitorze. Młodziutki. Nie wiem ile ma lat, ale tak 60 może parę? 70 lat ma. A nie wiem ile miał Karol Wojtyła, jak został papieżem. Karol Wojtyła wiek przy zostaniu papieżem. Miał lat 58. Jasny gwint, to on był dopiero młodziutki. 58. Kurs na tego papaja był 58. Serio? 58 kurs był, że siądzie? Kurde, widzisz. Mogłem postawić. Mogłem postawić. Na Amracha było 32%? Nie no. Nie zostałby Kamiś papieżem, nie ujmując mu niczego. No nie zostałby. Nie wiem, czy nie jest za młody trochę. Wczoraj streama nie było, z kieszeni wyciągam dziś taką wymówkę, że dodali duży patch do Entropii, nową planetę i dziś było też na granicy, <laughs> żeby nie było. Ale już sobie pomyślałem, nie no, kurna, po streamie sobie popatrzę na tą planetę. Quest jakieś tam porobiłem, bossy pozabijałem, dailiesy są do robienia, nowy armor, no takie pierdoły. Jak tam matura z angielskiego? Nie podchodziłem, lecz myślę, żebym zdał bezproblemowo akurat. Karol Wojtyla Habemus Papam. Wybór Karola Wojtyły na papieża. 78 rok. Z 78 roku. Nie wiem, to nie mogłem raczej tego pamiętać. Czy to ja stałem na ochronie, a czy ja wyglądam, jakbym mógł być takiego wzrostu, mimo że urodziłem się 95 roku, a to jest 69. Oni wyglądają jak z bezpieki jakiejś, służby bezpieczeństwa.
Habemus Papa,
Ile ludu, jasny gwint.
Cardinalem Wojtyła.
Oj, Polak? No Polak. Pierwszy papież Polak, dawno temu. Widziałem, co się stało wczoraj w Warszawie? Nie. Widziałem, co się na monitorze wczoraj działo w grze.
Qui.
Jeszcze mi się głos nie trzęsie, nic, głośno, donośnie gada.
Lontano ma sempre così vicino,
Zaraz mu oko wybije tym mikrofonem.
comunione, azione cristiana.
Czemu statywu nie ma w ogóle, tylko on trzyma to na kablu tak.
Gucci Gucci dawaj.
No nic no. Leon XIV dzisiaj został wybrany. Dobra, co? Trzeba gierę wybrać. Tak to leci jakoś życie. Jakieś muzeum. A gówno, kurwa. Project Zomboid? Nie przekonam się do tej gry, czuję, nie ma szans. A to jest pojebana gra jakaś. Odpalaj na siłę? Mówisz? <laughs> No dobra, to możemy spróbować, się przeforsuję na siłę. Bez przyjemności odpalę, 91 zł kupuję. To gramy w tego Project Zomboid? Ja bym spróbował, ale tak dosłownie spróbował bez komitowania, żeby to skończę całe, bo to jest chuj obszerna gra. Ale tyle lat, to ludzie mi dają propozycję tej gry do zagrania, to szok. Więc bym przetestował. Tak odpalił, zobaczył, co to jest, dlaczego 282 tysiące. I bardzo pozytywny. I to tak bardzo, bardzo, 94%.
Jest w języku polskim, dużo znajomych grało, polecana przez jednego znajomego. 23-letnia studentka medycyny, a to widz dawny, jak coś, to nie kobieta nawet. Czytanie książek na streamie. Czytałem już prawie że książkę. Danganronpa. Kurde, tą Danganronpę 3 może? A jak idzie im z tłumaczeniem Danganronpy 3? I jakie ma oceny Danganronpa 3? Cześć Estu, cześć Hilwi, witam. Kurde, nos swędzi, cholera, co miałem zrobić? Ściąga się Project Zomboid, ale jeszcze jedną rzecz miałem zrobić. Za dużo rzeczy już zapomniałem. A, już wiem, co miałem zrobić. Miałem porównać oceny Danganronpy 2, Danganronpą 3. Danganronpa 2 ma oceny 96% i 93% i uważam, że była bardzo średnia. W porównaniu do jedynki to tam chuj. Ale zobaczmy Danganronpę 3. O Jezus. Jak nawet weeby oceniają to źle. Weebowską gierkę. Jedynka Danganronpa serio była super. Bardzo przyjemna była, fajna była i ciekawa o opór. Zobaczyłem. Dwójka, no taka SEO, to musi być niezłe gówno.
Projekt Zomboid wysylali od kilku lat w pewnie kilkudziesięciu donatach, a wystarczył jeden ziomek, który napisał odpalaj na sile i gramy Sigma.
Tak. Tak. Generalnie do Project Zomboid to był proces, żeby się przekonać i on już trwał długo, długo.
Witoldzie, Witku, Witeczku, Wituniu. Chciałbym.
A powiem wam, że...
Kurwa Witeczku, co ty sobie wyobrażasz, byliśmy umówieni, że dzielimy 50 na 50, a ty cofnij i sobie niedługo otrzymam moja czest, ty krakowski kretaczu, myślisz, że tak łatwo takie pieniądze załatwić?
O, cześć, Sirnosik. Jakie dzielenie? Nic nie dzielimy, bo to nie żadne pranie.
3 0 0 0 0 wyjebale mi dalej, czekam na moja połowę, ty jebany kretaczu.
<laughs> Co ty gadasz? To są żarty jak coś. Nic nie kręcę, bo nic takiego nie mówiłem. Project Zomboid się ściągnął, idziemy grać. Wiele lat napraszali ludzie, żeby w to zagrać. Ja zawsze patrzyłem na to i mówiłem, że to gówno i nie zagramy. Dlatego teraz odpalamy i zobaczymy. Odpalam dla testu, bez zobowiązań. Maćków już nosi. Uwaga! Proszę nie podpowiadać, jak nie pytam. Ma być to dziewicze podejście, bez wiedzy, co w tej grze jest, co się tu robi i co najoptymalniej robić. Tak o, rozmiar czcionki. O. Bo ja kurwa nie widzę. Witamy w Project Zomboid. Niedługo umrzesz okrutną śmiercią i pamięć po tobie zaniknie. Co się kurwa dzieje? Jak coś, to to nie jest dopaminowa gra. Tu proszę się uzbroić w cierpliwość i spokój.
1 maja były moje urodzinki. Czy jest szansa na podpisik na Steam?
Tak?
Mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze.
Ni chuja. Nawet najmniejszej. Teraz gramy póki co. Teraz prawdziwa próba. Zamknij okno postaci, klikając krzyżyk. Kurde, jakie malunkie te ikonki wszystkie są. Jezu, gdzie jest X? Nie dowidzę. Jak się to zamyka? <laughs> Ja pierdolę. Najtrudniejsza mechanika. Teraz no gdzie jest krzyżyk? Kurna, trzeba EQ to zamknąć też jakoś, ale jak? Jak się to <laughs> zamyka? Jak mam to wyłączyć, bo mnie pojebie zaraz te okienka. Czym się to wyłącza? Co ja gram? W jakieś gówno odpaliłem. Trzeba dobić karpia. O kurwa, ile itemów miało ten zombiak.
No to będziesz miał płód na sumieniu.
Jasny gwint. Patelnia się zepsuła. Głowa twojej matki była wyjątkowa. A to moja mama była. Oj, oj. Ale dojebana gra. No... Stefanie, Boże Święty. Przyjdź jak coś innego będzie, widzu, no. Zwany go, no nie będę banował, ale korci czasami. Zawsze narzekają, no zawsze, no kurwa zawsze. Tak się miał zakończyć samouczek jak coś. Nie dało się go przejść. Wyjdź do menu.
I no widocznie projekt Zomboid za trudny, trzeba coś dla debili odpalić, może jakiś Robloxik albo Minecraft tak zrobimy.
Nie działa mi Robloxik, ale będzie naprawiane poza streamem kiedyś tam.
Bez kitu.
Nie działa? No nie działa, no.
Ale wystarczy lewy guzik klikać i jajka otwierać.
O!
To jest kapitalna gierka, tylko trzeba niż 43 chromosomy kolorowe.
Dobra, naprawiamy Robloxa, Zara. Naprawiamy Robloxa. Nie. Kurwa i koniec. No i koniec. Fixy dostał, powinno ci działać bez problemu teraz. Tak? Dobra, koniec tego męczenia się, na coś prostszego trzeba iść. <laughs> Ten Roblox to chodzi za mną od jakiegoś czasu już, ale kurde, nie działa mi no. Starting Roblox. O kurwa, działa od razu. Odpaliło się. Idziemy zaraz na symulator życia gumy. Roblox Player, chwila, zobaczmy czy przy...
Ty synu kurw donata, który mu napisał o Robloxie, żebyś się śmieciu udławił tymi klockami dla autystyków.
Dobra, przestańcie się kurwa wyzywać. Jakie gry są. Ogólnie tak, fajny Project Zomboid nawet. Może jeszcze kiedyś zagramy, ale jest też szansa, że już nie zagramy. <laughs> Może być różnie, kurwa. Nie będę nic obiecywał. No i klasa. Tego im brakowało. <laughs> Unikalny pet, 25% szans. O! Stop! Kurwa, niestety 400k. A gówno takie. Ile z tego diamentu? Luck 5. Worth ze speedem 5. Pyk. I pyk. I otwieramy. Auto opening. Zaraz coś przywali. O kurwa. Ja pierdolę. Trzeba by spryskać.
Siema.
O, siema. Wyjazd stąd. 1, 2, 3. O kurwa, ale wielka. Urosła pa. Truskawka gigant. Pyk, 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 pyk. Fajnie się grało nawet. Jeszcze pogramy, jak urosną rzeczy. A witam.
Nic. Cześć. Myślę, mama, on znowu nie czyta nic.
Dobra. Chodzę na streama, zobaczymy jak szybko zareaguje.
No moja wiadomość wisi tam, bo nikt nic nie pisał.
Nie.
Tak nie przeczytał.
Ja wejdę i od razu napiszę, siema, powie.
Nie, właśnie. Kapella nie. A kapella nie.
Pa.
Tak się nie ma
Ty, on w policji robi.
No tak jak IRL, nie? Zna się na tym.
Nie.
Nie.
<laughs>
Nie.
to.
Przeczytał już coś, czy jeszcze?
Jeszcze <laughs> nie.
Jeszcze.
On nawet raz nie zerknął. Kurwa, on dalej nie spojrzał na czat, to jest pojebane. Serio. Nawet zerknąć. Czasami widzisz kątem...
Dobra, spamujemy, spamujemy.
Rozpierdalamy. Nie no, to żadne rajdy nienawiści.
Pierdalam mu czat.
<laughs> Belzebubie już wyzywają.
Ale on nawet kątem oka nic.
No, ale pan świadomy tego, co pan posiada.
O, jest!
Co?
Przeczytał. 7 minut zajęło.
Już chwilka, nie mogę teraz przerwać tej czynności.
Jak coś, 7 minut.
Za chwilkę, widzowie.
<laughs> Jezu. Gucio ci frajersko opierdala dupę.
Nie, chili jest.
Musicie sobie pogadać.
Co mówisz?
Czytam, co za głupoty piszą na czacie.
To mu pewnie troszeczkę poluś, to można to zrobić.
To Shini?
Jeszcze troszeczkę będę.
Tyle kobiet tam, może on dlatego gra, bo tyle kobiet jest.
Wiem. No dlatego pytam. A mógłbym ci dać tamtego pana?
A może to jest sposób, jakiś most, żeby kobitkę znaleźć przez GTA RP.
A może?
Dobrze.
Może dlatego tak się wkręcił, bo jest jakaś tam
No
A,
znajomość
bo właśnie
fajne
i jest
ten.
dupeczki są.
przedłużana przez grę.
Jak pani Rose.
Mógłbym cię poprosić. Dam ci
<laughs>
To będziesz taki mądry.
rzeczy, dobrze? Bo
Panienko Rose!
już proszę, dobrze?
Panienka Rose, no pamiętam, ja pierdolę, no nie.
Wszystko, co miał. Tak, pendrive'a, telefon jego.
To jest spokój. Ty, Jenka
Mija, dziękuję się potem.
Kogo?
słodka,
Będziesz głosował?
Papa.
zobacz to.
Siemaneczko. Cześć, hello.
Cześć.
Wiesz, jak tu się dużo dzieje, jak się...
Ty, co jest kurwa? Kompletnie nie głos jak ty.
<laughs>
Myślałem, że to ktoś inny wszedł. Nie jak ty głos.
A, widzisz, bo jak uśmiechnięty tutaj po rozmowach z koleżaneczkami, to wiesz, to inny głosik jest wtedy.
<laughs> A ja podejrzewałem tak, że coś za dużo kobiet się tam kręci,
<laughs> Taki
Znaczy nie,
że może
No ale dużo
no nie
coś na rzeczy jest.
tam, no
tak, to można.
<laughs>
rozkminiliście mnie już, czemu poszedłem tam, no. Bo same kobietki fajne, wiecie tam.
O, wjebane. Rozjebali nas. Nice. No i super.
Ja pierdolę.
Nie mam czasu już.
Laścik? No dobra.
No.
Co ty palisz te jakieś antystresujące bez dymu? Nie palę już. Rzuciłem palenie. Rok temu prawie.
A, TF, nie palę.
10 miesięcy.
O kurwa.
Bez jarania. Tylko żeby drugiej nogi ci nie ujebało ten znowu. Tak jeden u mnie na rybach i skończył z nogą w gipsie od uda do stopy.
Obie.
I teraz idzie jeszcze czas na ryby. I dla symetrii jak drugą uwali, to będzie, nie wiem.
Ha. To coś go ugryzło?
Karpę go ugryzł.
Uciął.
Karpie go pogryzło.
Ujebało mu nogę. Kiedy jakąś kobitkę ogarniasz, mamon?
Dobra, ten shooter to jest...
Nie wiem, no same niech się ogarniają.
Mówisz, że nie ma odpowiedniej póki co.
Nie, no jakieś tam są, ale ja to mnie to szybko, wiesz, się red flag zapala. Widziałeś ostatnio moja rozmowa, jak latała po Twitterze?
Do prawej. Nice, good game.
Pięknie, ładnie.
GG.
GG.
No to co, styknie.
Na razie.
No, papa, dzięki, papa.
Papa.
Aha.
Papa.
User disconnected from your channel.
Kurwa, machać już im chciałem, a to do was machanie rezerwuję.
Disconnect.
Szybkie zbiory przed końcem. Można zerknąć, co tam się stworzyło w ogródku. 32 O ja pier. Mogę sobie kupić sprzęt jakiś. Dobra, tyle. Zobaczymy na następnym streamie, co się tu wyhodowało. Żegnam. Starczy na dzień dzisiejszy. Idę. Widzimy się standardowo albo dziś, albo jutro, albo chuj wie mniej więcej. Dobra, uciekam. Papa, dobranoc, trzymajcie się. Do zobaczenia. Kurde, bym otworzył jakiś box. Niech mi przyjdzie to zamówienie z maja. Wod? Wod? Wod. Będzie dodany. Oczywiście. Pa, pa, pa. Jak zawsze. Chyba.